Witam, witam, witam! Ja jestem venomlazarus, a to jest kolejna część z cyklu Minecraft Goodies, czyli dobroci, które venomlazarus po prostu lubi. E, jak widzicie, zaczynamy tutaj w menu Minecrafta. Mm, dodałem pewnego moda. Jak już pewnie niektórzy się zauważyli, tutaj e, na w poprzednim oczywiście mojej zapowiedzi um, były piękne jaskinie, pięknie to wyglądało, no i rzeczywiście robi to wielkie wrażenie. E, Mod jest bardzo prosty. Mod po prostu w, bierzecie i e, wrzucacie go, brzydko mówiąc, żywcem do minecraft kropka jar. E, ewentualnie jeżeli meta info jest katalog, to go wcześniej się usuwa oczywiście i tyle. I tyle. Oczywiście wszystkie link do tego modu będziecie, moda, modu, whatever, będziecie mieli pod filmikiem. Natomiast jak to działa? Po zaaplikowaniu tego bierzemy sobie na przykład single player, to są moje różne tam save'y, nie zwracajcie na to uwagi, śmietnik jeden wielki. I mamy opcję Create New World. Tradycyjnie weźmiemy sobie, napiszemy na przykład, nie wiem, e, pff, co może być? Na przykład e, caves, czyli jaskinie. No i tak, weźmiemy sobie, ustawimy Creative'a, no żeby szybciutko pokazać, ale więcej opcji jest taka, a mianowicie, no to to znacie, to znacie, że pozwolenie na cheaty, tam czy jakieś dodatkowe skrzynie nas nie interesują, ale World Type, dochodzi parę opcji. Op super flat, no to to znamy. Large Biomes też znamy, to jest standardowe yy, ustawienie w Minecrafcie wielkich biomów, ale dochodzi generator typu beta. Co jest ważne, pamiętacie te dobre czasy, kiedy były generatory beta, kiedy było mało wszystkiego. Jak chcecie zagrać, możecie w, na tych pierwszych generatorach bety zagrać. Mamy też generator alfy, czyli pierwsza, pierwsza alfa Minecrafta i tak dalej. No coś cudownego to było, więc możecie sobie też zagrać. Jest opcja Survival Island. Jest tak zrobione, że wszędzie wokół jest ocean i zaraz wam zresztą też to pokażę i jest tylko wysepka. Mamy Skyland, to są w powietrzu wyspy. Sky Dimension to też coś w tym stylu, zaraz zobaczycie. I Cave Dimension, czyli właśnie y, przestrzeń jaskiniowa. No i później default, no wiadomo, tyle. Pokażemy wam e, tutaj, moi drodzy, pierw może cave właśnie. Ustawiamy cave'a, robimy done i create new world. Teraz będzie cięło jak cholera, więc wybaczcie, bo się generuje teren.
I kochani, proszę. Weźmiemy sobie, ponieważ używamy sobie tutaj całego kreatywa, łącznie z Too Many Items. To sobie weźmiemy, o, pochodnie. Postawimy sobie, o! Patrzcie, proszę. Ciemno jak w, nie powiem gdzie. O, jakiś tam rata nietoperek. Ale popatrzcie, bardzo istotna rzecz na to, że cały czas, cały świat jest generowany w olbrzymich, mega olbrzymich jaskiniach. Cześć, Creeper. Wielkie wodospady. Popatrzcie, o. Coś pięknego. Na dole oczywiście jest opcja tego rodzaju, że oj, jest jeden wielki praktycznie ocean, może to za dużo powiedziane, ale morze. O, sobie tutaj oświetlimy. I tak to wygląda, kochani. To jest jedna z opcji tego modu, kiedy zmienia ona czynnie generator, e, mapki. Em, bardzo ważna rzecz jest, są generatory zarówno dla, e, wersji tutaj na singla, ale jak ktoś ma serwer na przykład, też jest wersja na s-, na serwer, że może sobie założyć serwer z takim to generatorem. Czyli zobaczcie, jakie to opcje nam daje. Survivale, wszelkie różne rodzaje gry. Em, cześć, pajączek. Zombie. Nie no, zombie to standardowo, nie? O, zobaczcie. I będzie się cały czas tak generował świat. Bardzo ważne, że jeżeli, e, byście wyszli teraz z gry i zmienili minecraft kropka jar na standardowy, czyli już bez tego moda, i jeszcze raz weszli i polecieli tam, gdzie się jeszcze nie wygenerowało, zacznie się normalny świat generować, więc, e, jeżeli chcecie grać na tym świecie, no to kochani, trzeba cały czas mieć, e, tego moda wgranego. Zobaczcie, o. Jedynym, jedynym minusem jest tego rodzaju, że trawa znika no, z biegiem czasu, bo jest ciemno. No wiadomo, no to są jaskinie, ale zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Niesamowite. I cały świat jest tak złożony i m-, gdziekolwiek byście nie polecieli, oczywiście zobaczcie, gigantyczne grzyby będą, o, proszę, cyk, o, będą, jest, jest tu wszystko, można kopać, można, są jaskinie, są wszystkie surowce, więc tu się nic nie zmienia, o, proszę, węgiel i żelazo, o, i tam znowu żelazo. E, jesteśmy teraz na poziomie czterdziestym czwartym, więc jeszcze nie tak, nie tak nisko. Zobaczcie, zbagowało się światełko. O, na lawie. O, nietoperki! Zobaczcie, ile nietoperków. Jestem se nietoperek. No, kochani, zobaczcie, to jest coś pięknego. Macie jakieś góry z gravelu, grzybki, wszystko, wszystko jest, są drzewa, tak jak zauważyliście, może nie ma ich tyle, dlatego że a, inaczej się to generuje, ale są, można je rozmra-, rozmnażać, yy, dlatego że E, wystarczy tradycyjnie dla Minecrafta tylko trochę rozświetlić nawet pochodniami teren i już, już będzie ładnie to rosło. Popatrzcie również na to, że niektóre drzewa mają liany, czyli w pewnym sensie jest to jest tak zrobione. Oczywiście nie ma tu bagien, e, jako takich, e, nie ma zimy, e, bo śnieg nie ma jak tutaj napadać. Mm, nie ma również, e, jakichś tam, e, prawda, pustyń, o i tak dalej. Wszystko jest po prostu w jaskiniach. O, fajnie to wygląda. Zobaczcie. Bardzo istotną również rzeczą jest to, że, e, nie ma możliwości wydostania się na powierzchnię. Tak jak w, e, w Netherze jest opcja taka, że jak będziecie kopać do góry, to w końcu traficie na bedrocka i jest Lipton. Tak tutaj jest ta, ta sama sytuacja. Zresztą sami zobaczcie. Jedynie na kreatywie jest to możliwe. Sobie pokopmy. O. Teraz teoretycznie dzień powinien być. O, widzicie? Bedrock. Oczywiście na kreatywie da się przez bedrocka przebić. Akurat jest chyba noc. Teraz zmienimy na dzień. Nie, nie działa. Haha. Czyli jest... O! A tego to, to ja nie widziałem. Zobaczcie, nawet jeziorko lawy się zbagowało tutaj na powierzchni. Ja cię kręcę, ale luzik. Czekajcie, jestem ciekaw. Aha, czekajcie. Weźmiemy sobie dircika. Ciekaw jestem, czy da się przebić. Czy może bedrocka nie będzie, wiecie o co chodzi? O, sobie zrobimy tutaj takie, taką zagrodę, żeby nam się lawa nie wlała. A, mówię coś lawie. O, da się, zobaczcie. Czyli dla far-, tych, co mają farta... O. A? Dla tych, co mają farta, da się przebić na powierzchnię, ale to jest wielki fart, dlatego że zobaczcie, nic nie wskazywało na to, że tam będzie zbagowana lawa, przez co, e, nie będzie bedrocka. A poza tym, no tak jak widzicie, jest wszędzie, wszędzie bedrock i jest ciemno. To jest moja pochodnia. Więc i tak wygląda, kochani, tak wygląda generator. Yy, myślę, że jest to świetna odmiana, genialna wręcz. Z kolegami, z przyjaciółmi sobie pograć, samemu sobie odwalić niezły survivalek. Dlatego, że zobaczcie, no kurde, jaskinie też są, że nic się nie zmienia pod tym względem. Nawet bym powiedział, jest to ciekawsze. O, i złoto jest już, o. Jak poszukamy, to i diamenty znajdziemy, znajdziemy również nawet te e, kaniony. O, zobaczcie, widzicie? Tutaj pod, pod ten, czekajcie, oświetlimy.
O, można przelecieć pod. I zobaczcie, poziom wody jest na poziomie mm, trzydziestym pierwszym. Czyli jeszcze dużo, dużo w głąb można. O, lapis lazuli. I tam też powinien być bedrock. I później oczywiście nicość. Więc tak, kochani, to wygląda. E, jest to świetny generator, naprawdę pozdrawiam oczywiście, no trudno pozdrowić, skoro mnie nie, na pewno nie będzie oglądał, e, kapitana Sparkleza, bo u niego, przy, przyznam szczerze, zaobserwowałem tego moda. A właściwie, czy to jest mod? To jest modyfikacja, owszem, ale generator bardzo ładnie się zmienia. No zobaczcie, coś pięknego. Całe miasta można tutaj budować. Pod ziemią. Mroczno, cicho, cicho. So creepy. I szkieletowato. <laughs> No. Tak wygląda, kochani, yy, wersja generatora, jeżeli chodzi o jaskinię. Pokażę wam też, sobie zrobimy o, na przykład wyspę. Wyspa. Też na kreatywie. Wybieramy More Option i wybieramy sobie Survival Island. Done. I Create New World. To jest też takie ciekawe dosyć, bo czy... O, jeszcze skrzynkę wybrałem. O Boże, mamy di-, A, bo yy, bardzo ważna rzecz, bardzo ważna informacja. Yy, jak zaczynamy tutaj, zawsze będzie skrzynka z dircikiem jednym z grasem, czyli z trawką, e, siedem dircika i jedno drzewko. Dlatego, że tutaj jak zauważcie, zobaczcie jak to wy-, jaka wygenerowana to jest mapka. I wszędzie płaskie dno. Nie wiem, czy coś widzicie akurat. O, może z tej perspektywy. Gdziekolwiek by się nie poleciało, to jest najśmieszniejsze, że będzie dalej płaskie dno, czyli okiem byś jak okiem sięgnął, będzie ocean. No i oczywiście mamy górę piachu. Na, można nią pokopać. Nawet podpowiem wam, że gdzieś tutaj jest coś ukrytego. Kurczę, nie pamiętam gdzie. Hmm, właśnie sęk w tym. Wiem, że tu gdzieś jest spawner. E, i to szkieletów od razu. Nawet gdzieś na środku mi się zdawało, ale... Ale zobaczcie, macie piaskowiec i dalej już będzie skała. O, akurat gravel, no dobra. Możecie... O, słyszę. No gdzie one są? Gdzieś one tu są, ja wam mówię. E? Piasek! No w każdym razie są dwa spawnery od razu pod, pod piaskiem nawet, tak mi się wydaje. Nawet nie wiem, czy nie pod skrzynką.
A, jest. I tak to wygląda, jest tutaj o, taka podpowiedź mała, zawsze się wygeneruje podwójny spawner. Skrzynki oczywiście nie otworzymy, jak rozwalimy dopiero jeden, mamy jabłko, trochę drewna i e, nasionka. Natomiast jest zawsze tutaj spawner, on jest gdzieś, wejście gdzieś właśnie pod skrzynką. Czasem on jest wyżej, czasem niżej. Więc tak wygląda, kochani, jeżeli ktoś chce naprawdę tak ekstremalnie sobie pograć, czyli bez niczego, bez żadnych... E, tutaj oglina nawet jest, zobaczcie. O. Rzadkość. <laughs> Nawet jak chcecie pograć tak ekstremalnie, czyli bez żadnych dodatków, bez niczego, taki survival srogi, bo tu ani ziemi, ani niczego, tu trzeba kopać. Na początku kup-, nakopiecie się łapką bardzo dużo. Więc tak wygląda. No nie robi to jakiegoś wielkiego wrażenia, dlatego że ja lubię morze, ocean taki zróżnicowany, a nie z płaskim dnem, bo on jest nudny. No ale no cóż, no gdzie nie polecicie, będzie tak samo. <clears throat> I tak to wygląda kwestia wyspy. Weźmy sobie dla przykładu nowy Create World i teraz sobie zob-, zobaczymy na przykład w niebie, znaczy w niebie, źle powiedziane, w powietrzu. Wybieramy sobie, mamy tak, mamy wersję, to był Island, Survival Skyland. E, to też jest survival <clears throat> dla tych, co ekstremalnie lubią, e, pograć. To jest odpowiednik tej wyspy, tylko że w powietrzu. To znacie, znacie nie, nie jeden, nie jeden, e, kojarzy, tylko że to jest wyspa, duża wyspa z lasem. Tak jak widzicie, wszystko jest w powietrzu. Coś tam spadało. O. To jest gigantyczna po prostu wyspa. Eee, tu z jakąś dziurą od spodu, która po prostu lewituje. I co jest... O, widzę, widzę szmaragda. I to jest też bardzo istotne, że to jest wysepka, która tylko jedna, jedyna się wygeneruje. Czyli de facto, jakbyście lecieli gdzieś daleko, nic się już więcej nie wygeneruje. Dosyć pokaźnych rozmiarów ta wysepka jest. Całkiem przyzwoita, bym powiedział. Też może być fajna zabawa, słuchajcie. Eee, poczekajcie, bo się generuje cały czas. Mamy, mamy drewno, mamy inne rzeczy, mamy ziemi dużo. O. Okej. Tutaj ona skręca. Sobie całą wygenerujemy, zobaczymy. Więc powiem szczerze, całkiem przy, przyzwoicie to wygląda. Natomiast, y, czy ja bym grał w, na takiej mapce? Myślę, że tak, jeżeli ze znajomymi. Bo samemu mi się by jakoś tak nie za bardzo chciało. Mm, nie lubię być ograniczony przez na przykład Voida, czyli tą pustkę całą na dole, nie? No i tutaj już koniec generowania. Jak widzieliście, jeziora lawy tam są w środku. Wszystko, wszystko odpowiednik taki jakby wycięte. Cały świat. O, wycięty. Tak to wygląda taka wysepka.
Całkiem przyzwoita, powiem wam. Przyzwoitych rozmiarów i fajna zabawa może być. Dlatego mówię, fajnie, fajnie jest to po-, pograć sobie, e, w kilka osób i coś, coś fajnego zrobić. Więc tak wygląda tak zwana wersja Survival Island, czyli nie wyspa, tylko właśnie, yy, że tak powiem, w powietrzu taka. Zrobimy sobie jeszcze jeden. Sobie tak zapiszemy tutaj oczywiście dalej Creative. Następna bardzo ważna, istotna kwestia, yy, Sky Dimension. Sky Dimension to chyba ostatnia, tak? Dobrze mówię. Sky Dimension to jest nieskończony świat, yy, który znajduje się w powietrzu. Jest to niesamowite, tak jak, e, to jest chyba najlepszy generator, e, oprócz tych z jaskiniami opcji. Aaaa, spadam. O, już nie spadam. Dlatego, że, kochani, są tu biomy, tak jak widzicie, trochę pustyni. No nawet zobaczcie, trawka pożółkła, o, przez to, że jest pustynia, o. Więc to nie jest jakaś lipa. O, wybaczcie to przycinanie, ale wszystko się od nowa generuje. Wow, no piękne. Muszę to zrobić, sorry, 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 ale muszę to zrobić. O, to jest coś pięknego. Ho, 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 ale zabawę mam. Ojeju, zlagowało. No, więc jak widzicie, takie, takie rzeczy się dzieją tutaj. Oczywiście bardzo ważne, to akurat mamy pustynię, wszystko jest fajnie, ale znowu lagi, wybaczcie, ale to jest wszystko w powietrzu. Zobaczcie. Cały świat to szereg wysp różnych, różnego rodzaju. Są biomy tutaj. Ehm, są oczywiście zachowane wszystkie struktury, czyli de facto na przykład jakieś, jakieś cave'y, jakieś e, e, inne rzeczy. Wszystko, wszystko jest. Nie wiem, jak, jak to jest z konstrukcjami pod tytułem e, jakieś twierdze albo wioski. Tego nie sprawdzałem, przyznam szczerze. Oj, nie toperek. I creeperek. I toperek i creeperek. Zobaczcie, jak śmiesznie mają tutaj. Ojej, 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 spokojnie. Świetna ta góra jest tam. No i krówki są. Tak jak widzicie, wszystko, wszystko jest w powietrzu. Akurat tutaj to mniej mi się podoba. Tamta strona mi się bardziej podobała. Ale są i dżungle wiszące w powietrzu. Są, e, widziałem zarąbisty biom zimowy na przykład się wygenerował swego czasu mi. No piękne, piękne, no fajne, zobaczcie, no. Bardzo mi się podoba. To jest dla osób, które, no mówię, albo są zmęczone już e, standardowym generatorem. O, macie, zobaczcie, dżunglę. E, lag. Ojej, sorki. No ale wybaczcie, i, i tak, i tak bardzo ładnie. Oj, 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 jak przycięło. Poczekajmy, niech on sobie trochę popracuje. Zobaczcie, jak śmiesznie to wygląda. Oczywiście się jeszcze nie doczytało, ale Alela, alela. Ruchy, panowie. Ruchy. Król Julian mówi ruchy. Wyginam śmiało ciało. No ale zobaczcie, lawa tutaj. O, jakieś, jakieś takie o. E, przesmyki fajne, o. Ze światłem. A i dżungla. Jezus, się przestraszyłem o to zombie. O, i dżungla. Widzicie, takie wyspy, wyspy różny, różnego rodzaju w powietrzu. No to jest naprawdę coś fajnego. E, nawet widzicie, jak się fajnie generuje, e, tam, o, popatrzcie, widzicie? No, nawet w powietrzu takie kawałki, ale takie większe kawałki. No oczywiście trzeba uważać, żeby nie wpaść do Voida, czyli do tej pustki nieszczęsnej. Bo zawsze można tak. E, przycina z jednego prostego powodu też, bo woda się albo lawa przedostaje i leci do Voida, no nie? Więc to też, też początki bywają, e, ciężkie. Ale no popatrzcie, to jest coś pięknego. No z wyjątkiem tych cieni niestety, które się bagują dotychczas. Jeszcze nie zrobili w Minecrafcie. O. Krówka i latające ten. Oj, rodzinka creeperów. Dzień dobry. Wybuchowy temperamencik, poproszę. Wow. Wszystkie poszły. I tak wygląda, kochani, e, generator. Na koniec, na koniec myślę, żeby wam pokazać, to jest coś cudownego też, polecam, pograjcie sobie, powykorzystujcie i tak będzie generowało się w nieskończoność oczywiście. E, na koniec wam pokażę mm, miodzio, czyli nasza kochana alfa. Proszę. Była to zwykły generator alfa. Czy ja wiem, jakaś rewelacja wtedy to było. Zobaczcie. Wszystko było jednego koloru. Zwróćcie na to uwagę, bo to jest też ważne, że zostały zachowane wszystkie, e, elementy wtedy z tego, że na przykład nie było przejść pomiędzy trawką albo, albo piaskiem, albo coś tam, nie ma kolorków. E, wszystko jest tego samego. Zobaczcie, takiego jasno, brzydko mówiąc, oczojebnego kolorku zielonego. Tu są świnki, o. Świnki! Zobaczcie. To jest alfa. To były czasy. Cave systemów nie było wtedy. No gdzie tam cave systemy wtedy? Wtedy trzeba było kopać. Dużo kopać, żeby coś znaleźć. Oczywiście jedynie, jedynie... Ej, no nie za... E! Nie gryźć. Niedobre, niedobre psy. Gryzą owieczki. No, ale zobaczcie, jak, jaki wygenerowany świat. Kurczaczek. Szkoda tylko, że wtedy już jeszcze, albo już, nie było cave systemów, czyli dupa. Jedyne, o, jedyny cave system, o proszę.
Ale to jest aż łezka się kręci wokół i ta zieleń soczysta. No i wtedy już były takie przesrane, kurde, generatory o tutaj typu, że kamień się wy-, wygenerował. Nie generowało się chyba, o ile dobrze pamiętam, nawet źródełka lawy na powierzchni, więc szkoda. Jedyne co jest, e, właśnie w tym modzie w Alfie, że zachowuje zwierzątka, tak jak zauważyliście, że, e, no przecież wtedy nie było wilków albo ani, zależy która to alfa, ale, e, nie było większości zwierząt jeszcze. Wtedy to po prostu było przerypane. I to tak wygląda alfa, kochani. No, możecie, możecie, jeżeli chcecie wrócić do początków, do tych pięknych, wspaniałych czasów. No to cóż, no to o, proszę, dynia też jest. Chociaż dynie, dynia, wiadomo, doszła dopiero w update'cie halloweenowym. Więc to tylko kwestia generowania się terenu, no i oczywiście kolorystyki tego terenu. O. Widzicie, o, to jest cały cave system. Py. Mamy jaskinię. Proszę. I dziękuję. Ale jednak jest cave system, zobaczcie. Jakiś nieduży. Bo pamiętam... Wow. Pamiętam, jak oni pracowali nad tym, jak... E... Czekajcie, muszę się stąd wydostać. Jak oni pracowali nad tym, żeby były takie łączone cave systemy. No, to były czasy. Więc tak to wygląda, kochani. Mm, możemy jeszcze dla ko-, na zakończenie szybciutko, bo już tak dużo czasu tutaj marnujemy. Zobaczyć, jak wygląda beta, mm, na tym modzie. Myślę, że też całkiem nieźle podobał mi się, szczególnie tych pierwszych bety, pierwszej bety, e, generator. To były fajne czasy, już wtedy już kolorystyka się zmieniała, widzicie, już, już, już kolory inne. Tylko nie wiem, której to bety, to jeszcze zależy, o, widzicie, takie żółtawe już. Och, to są czasy, po prostu, aż łezka się kręci wokół. Piękne plaże, o! To były czasy. Tak. Natomiast, o proszę, o proszę. A, no możliwe, że to jakaś późniejsza beta, trudno powiedzieć, wiecie. No w każdym bądź razie generator jest zachowany, piękne pustynie. Eee, tutaj, czekajcie, czekajcie, polećmy sobie dalej. Jeszcze te przejścia takie. Chyba wtedy nie było jeszcze w, w, becie, w betach nie było bagien. O, i nie zapomnę tego, bo no to było coś cudownego w becie. Wybrzeże z gravelu. Żeby tylko wybrzeże. Zobaczcie, ile tego <laughs> gravelu tu jest. To jest... Jesus. Od cholery tego gravelu. Tu się coś zapadło. Krówka wpadła do, do dołu. Zobaczcie, ile gravelu.
Coś niesamowitego. I te, i te górki. Nieduże czasem, ale takie porwane trochę. Fajna rzecz. No i tak to wygląda, kochani. Ach, co pospominało się. Wróćmy, wróćmy sobie do cave'ów. Chyba mi się naj, na dzień dzisiejszy naj, najbardziej podoba ta wersja. Wyrzucimy śmie-, śmietnik. Ponieważ cave'y są zrobione na podstawie już normalnego, normalnych kolorystyk i rzeczy, prawda? Z najnowszego Minecrafta. O, jaka dziura. I zobaczcie. Do wody plum. O, psy, psy. Więc kochani, na dole pod filmikiem macie link do pobrania. Tam jest do pobrania i klient tak zwany, czyli e, jeżeli, jeżeli nie wiecie, to klient to nic innego, czyli do, właśnie do singla, żeby sobie podpiąć. Jest również serwer wersja, więc też można sobie pobrać. Mm, o Jezu, ile grzybów. Zobaczcie. Oj, oj, oj. Dużo grzybów. Dużo! Zombiaki, grzyby, wszystko. No i kochani, y, możecie sobie pobrać tam, to jest oczywiście link bezpieczny, bo to jest y, do forum Minecraftowego, tego no, to, głównego. Em, pobierajcie, kombinujcie, grajcie. Nie zauważyłem żadnych konfliktów tutaj, y, tych generatorów y, z jakimiś innymi modami, tam jakieś too many items, czyli jakieś inne. E, powiem szczerze, nie, nie, nie widziałem jeszcze tego, takich konfliktów tutaj, więc o tyle dobrze. No i co, kochani? Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Troszeczkę dłuższy wyszedł niż planowałem, ale no to taki, taki rozbudowany jest ten mod. Więc w każdym razie komentujcie, subskrybujcie i bawcie się jak najwięcej. I oczywiście korzystajcie z dobroci Minecrafta, czyli goodies. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Hedziu.